Dzisiejszym gościem jest pan Marek Rączka, wójt gminy Żyraków. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jeszcze pierwszy kwartał nowego roku. Za nami niedawno skończył się sezon budżetowy. Jak wygląda budżet gminy Żyraków? Jak wygląda w porównaniu do poprzedniego roku?
Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi Rada Gminy w Żyrakowie podjęła uchwałę budżetową końcem roku poprzedniego, dwudziestego dziewiątego grudnia. Staramy się zawsze, żeby w nowy rok wchodzić już z przyjętym, uchwalonym budżetem, tak żeby od początku roku można było wiedzieć, na czym się stoi, co można realizować i, i jakie zadania, które zostały ujęte w projekcie budżetu, będą realne do, do realizacji. Budżet roku dwa tysiące dwudziestego drugiego zamyka się kwotą po stronie dochodów ponad sześćdziesiąt cztery miliony, po stronie wydatków ponad sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Oczywiście w porównaniu z rokiem ubiegłym jest mniejszy około dwanaście milionów, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę to, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim świadczenia z tytułu pięćset plus zostały przekazane, ich obsługa i, i wypłacanie zostało przekazane do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W związku z powyższym o tą kwotę budżet jest pomniejszony.
Co stanowi największy procent w wydatkach budżetu?
Podejrzewam, że nie jestem odosobnionym przedstawicielem samorządów gminnych, czyli, czyli to, co jest naszym największym wydatkiem, to jest oświata. Otrzymaliśmy z subwencji oświatowej ponad trzynaście milionów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Po zbilansowaniu wszystkich, wszystkich wydatków, które wynikają z potrzeby funkcjonowania dziesięciu placówek oświatowych, czyli szkół, czterech przedszkoli, jak również i żłobka, który opiekuńczo-wychowawczą, to zamknęło się kwotą ponad dwudziestu trzech milionów złotych i, i to jest znaczący procent wydatków w naszym budżecie.
Czy wszystkie takie placówki oświatowe i wychowawcze są, są organami samorządowymi, czy nie ma na przykład?
Na terenie naszej gminy wszystkie, wszystkie placówki są placówkami publicznymi, którymi organem prowadzącym jest gmina.
Czy gmina planuje jakąś modernizację tych placówek?
W budżecie, <clears throat> w budżecie gminy zostały zapisane po stronie wydatków, jeżeli chodzi o oświatę, kwoty około sześciuset tysięcy złotych, które mają być przeznaczone na modernizację i remonty na przykład budynku Szkoły Podstawowej w Straszęcinie. Jest to budynek, który został wybudowany w latach osiemdziesiątych poprzedniego wieku. Na dzień dzisiejszy Nie spełnia wszystkich wymogów, jeżeli chodzi o stronę sanitarną, przeciwpożarową. W związku z powyższym, zgodnie z zaleceniami tych organów kontrolnych musimy dostosować ciągi komunikacyjne, klatki schodowe, hydranty i instalację przeciwpożarową.
Kolejny żelazny punkt chyba w, w budżecie każdej gminy to sprawy drogowe. Jakie są planowane inwestycje?
Można to podzielić na kilka, na kilka rodzajów. Jest, otrzymaliśmy dofinansowanie przy pierwszym rozdaniu z Polskiego Ładu kwotę cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przy naszym udziale dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tak było deklarowane, to jest możliwość wykonania w, w, w <clears throat> dróg asfaltowych na, na odcinku dziewięciu, ponad dziewięciu kilometrów. Przygotowując przetarg, to już wiedzieliśmy z kosztorysu inwestorskiego, że ta kwota jest niewystarczająca, żeby taką, za taką kwotę wykonać te dziewięć kilometrów. W związku z powyższym kosztorys inwestorski zamknął się kwotą około pięć i pół miliona, natomiast najtańsza oferta, która w wyniku postępowania przetargowego wygrała jak gdyby to postępowanie, to jest sześć i pół miliona. Mamy już podpisaną umowę z wykonawcą i myślę, że w marcu, jeżeli warunki pogodowe pozwolą, już przystąpi do realizacji tychże zadań. To jest trzydzieści jeden odcinków na terenie praktycznie wszystkich miejscowości naszej gminy, które będą miały w wyniku tych prac nawierzchnię, uzyskają nawierzchnię asfaltową. Drugim elementem to jest nasz udział w współfinansowaniu zadań związanych z przebudową dróg powiatowych, gdzie uczestniczymy również finansowo. W tym roku jest planowana, to jest inwestycja dwuletnia, przebudowa drogi w ciągu Dębica-Zdziarzec przez naszą miejscowość Wiewiórka. Również podpisaliśmy porozumienie ze starostwem powiatowym, na mocy którego my zlecamy wykonanie dokumentacji projektowej chodników przy tychże ciąg-, przy niektórych ciągach dróg powiatowych. Część robi starostwo, część, część robimy my.
Czyli chodniki są sprawą gminy.
Znaczy, przy drogach powiatowych to jest zadanie własne powiatu, realizowane przez Zarząd Dróg Powiatowych. Niemniej jednak zdajemy sobie sprawę z tego, że korzystają głównie z tych chodników nasi mieszkańcy. Ruch na tych drogach jest coraz większy, intensywność, przy, przybywa samochodów, które się tam poruszają i dla poprawienia bezpieczeństwa zdajemy sobie sprawę, że trzeba jak gdyby poprawić to bezpieczeństwo poprzez budowę chodników i, i również partycypujemy w kosztach budowy, projektowania i budowy.
Komfort życia, komfort mieszkania wiąże się zawsze z, z instalacjami wodno-ściekowymi. Jakie są potrzeby w tym zakresie w gminie?
Na pewno możemy się pochwalić jako gmina wiejska jednym z większych procentów, procentowym z wodociągowaniem i skanalizowaniem naszej gminy. To dzięki, wielokrotnie to podkreślam, dzięki naszemu przynależności do Związku Gmin Dorzecza Wisłoki, dzięki któremu to udało się zrealizować bardzo wiele inwestycji właśnie w tym obszarze. I, ale y, potrzeby te są y, jak gdyby potrzebami ciągłymi. Y, Powstają nowe osiedla. Gmina Żyraków, y, która ma y, zjazd z autostrady, y, jest gminą y, jak gdyby podmiejską, y, sąsiadujemy z Dębicą, y, coraz bardzo intensywnie się rozbudowuje, y, coraz więcej mieszkańców się osiedla na naszym, na naszym terenie i y, nowe, kolejne osiedla mieszkaniowe potrzebują właśnie tych mediów typu woda, typu kanalizacja i również przewidujemy, przewidujemy budowę, budowę sieci, nowych odcinków sieci kanalizacyjnych, jak również planujemy rozbudowę stacji uzdatniania wody w Żyrakowie, bo po pierwsze potrzeby są coraz większe, zasoby wód, jak obserwujemy od kilku lat, wód podziemnych się obniżają. Tutaj też mamy porozumienie z Dębicą, która będzie projektuje i będzie budować nitkę wodociągową na teren, na teren naszej gminy. Natomiast jeżeli chodzi o kanalizację, to mamy przygotowane dokumentację na rozbudowę oczyszczalni ścieków. Mamy takich oczyszczalni trzy, te, które wymagają rozbudowy i modernizacji, to są oczyszczalnie ścieków w Straszęcinie, jak również oczyszczalnia ścieków w Woli Żyrakowskiej.
Kiedy te inwestycje będą realizowane?
Jeżeli chodzi o rozbudowę stacji uzdatniania wody w Żyrakowie, jest to jeden z wniosków, którym aplikowaliśmy teraz do drugiego naboru, jeżeli chodzi o Polski Ład, i jeżeli by udało się uzyskać dofinansowanie, to w pierwszej kolejności byśmy chcieli rozbudowywać tą stację. Tak jak powiedziałem, po pierwsze jest coraz większe zapotrzebowanie na wodę, bo jest coraz więcej mieszkańców, a po drugie również stacja ta, która powstała jeszcze w latach dziewięćdziesiątych poprzedniego stulecia, wymaga modernizacji i unowocześnienia technologii, która tam jest stosowana.
Czy będą planowane inwestycje w zakresie takich budynków należących do gminy typu domy ludowe?
Kolejnym, kolejnym wnioskiem, bo teraz przy drugim, przy drugim naborze do Polskiego Ładu można było aplikować w trzech, trzech obszarach.
To jest właśnie wniosek, trzecim wnioskiem to jest wniosek obejmujący inwestycje kubaturowe. Planujemy rozbudowę, przebudowę kilku remiz Ochotniczych Straży Pożarnych, rozbudowę sali gimnastycznej w miejscowości Mokre i, i również rozbudowę Centrum Kultury i Promocji Woli Żyrakowskiej. Są to inwestycje, które są kosztowne i oczywiście wyłącznie z, z budżetu, z budżetu gminy nie bylibyśmy w stanie tego wybudować. Jeżeli będzie, jeżeli będzie możliwość i jeżeli nasze wnioski otrzymają pozytywną ocenę i zostaną zakwalifikowane, to myślę, że po zakończeniu tych inwestycji tak zwanych liniowych, czyli w infrastrukturze, mam na myśli tutaj i budowę tych dróg, o których wspomniałem, trzydzieści jeden i, i, i czy ciągów wodociągowo-kanalizacyjnych, w następnej kolejności będziemy chcieli realizować te inwestycje kubaturowe.
Trochę dotknęliśmy tego tematu, mianowicie ochrony środowiska. Czy inne inwestycje związane z ochroną środowiska są planowane, na przykład inwestycja w odnawialne źródła energii?
Na terenie naszej gminy od kilku lat korzystamy z możliwości dofinansowania zadań dla, dla mieszkańców. To były realizowane projekty, jeżeli chodzi o kolektory słoneczne z programu szwajcarskiego, też poprzez Związek Gmin Dorzecza Wisłoki, gdzie ponad czterysta pięćdziesiąt instalacji kolektorów słonecznych zostało zamontowane u naszych mieszkańców. Potem był projekt tak zwany parasolowy, gdzie z gminą Rakszawa i z gminą Gać wyposażaliśmy mieszkańców w instalacje fotowoltaiczne, kolektorów słonecznych, piecy ekologicznych na, na pelet. O, kończymy teraz realizację zadania w ramach programu trzy trzy jeden, zmiana, obniżenie emisyjności spalania, jeżeli chodzi o kotły, wymiana kotłów z paliwa stałego na, na gaz. W stu ośmiu domach zostały wymienione takie gazy, takie, takie kotły. Natomiast gmina Żyraków razem z czterema innymi gminami, czyli Dębicą z powiatu dębickiego i, i Ropczycami, i, i Wierzycami, i Ostrowem z powiatu ropczycko-sędziszowskiego zawiązała klaster energii, który pozwoli również <clears throat> który pozwoli również w sposób, że tak powiem, uprzywilejowany ubiegać się o dofinansowanie z jednej strony dla mieszkańców w formie, w formie projektów parasolowych, z drugiej strony, jeżeli będzie taka możliwość modernizacji naszych kotłowni. Co prawda wszystkie są opalane gazem, ale, ale niektóre kotłownie czy niektóre kotły, które są tam zamontowane, już mają odpowiedni okres użytkowania. W związku z powyższym chcemy również tam je zmodernizować.
Czy mieszkańcy chętnie biorą udział w takich projektach?
Tak, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę to, co obserwujemy teraz na rynku energetycznym, jeżeli chodzi o ceny paliw, energii elektrycznej, gazu, już nie wspomnę również o, o, o węglu. Pragnę przypomnieć, że do końca czerwca wszyscy musimy zadeklarować, jakim źródłem opalamy, ogrzewamy nasze, nasze domy mieszkalne do Centralnej Ewidencji Emisyjności. Musimy to zgłosić, każdy ma obowiązek. W związku z powyższym ceny, które ostatnio no, na pewno zaskakują nas wszystkich, powodują, że ludzie chcą się wspomagać, mieszkańcy chcą się wspomagać również odnawialnymi źródłami energii, czy to do, do ogrzewania swoich mieszkań, czy do produkcji ciepłej wody, ciepłej wody użytkowej.